Siemano, witam wszystkich na kolejnym filmie z, z oczywiście World of Tanks. Zagramy sobie teraz działem samobieżnym czwartego poziomu niemieckiego. Oto tego tutaj działem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba odcinek. A teraz trzy, dwa, jeden. Zostawiacie lajka. Nie no, żartuję. W poprzednim odcinku też nie musieliście zostawiać, ale jak chcecie, to w te trzy sekundy możecie. Raz, dwa, trzy. Startujemy z bitwą. Milionówka. Nie, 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 nie potrafię przeczytać tej nazwy. Mal, Malinów, a Malinówka. To jest dosyć trudna misja, naprawdę, jeśli dla kogoś jest łatwa, to popieram. Ja pojedę tam. Jedyny mój minus tego działa jest taki, że jest bardzo, bardzo wolne. To jest największy minus tego działa. I tego też w nim najbardziej nie lubię. Wyobraźcie sobie, że gracie sobie działem, aż nagle wasze działo zwalnia do prędkości dziesięć, dziewięć, a nawet siedem kilometrów na, go-, na godzinę. Wyobraźcie to sobie. Ja, ktoś nam już kogoś zniszczył. Dziwne. Muszę tego dopilnować, aby tak więcej nie było. Ale gdyby ktoś stąd przedostał się tam, tam i by się kampił tutaj, to by było naprawdę to głupie. Kurczę! Ale ktoś tutaj, o, na pewno jest gdzieś.
Nie ma go tu. Nie ma go tu, nie ma go tu, nie ma go tu. Hmm. Ja cię, wezik. O, fajnie, zadałem mu uszkodzenia. Chyba lepiej będzie niszczyć tutaj tego. Nie ma go. Kurczę. Ale przydałby się tutaj na kogoś strzał. Czyli, że tutaj ktoś był. Kurczę. Może się uda? Nie, zes. Kolejny zes na Hatsera. Tutaj zniszczyli niestety. Hmm. Gdzie on może teraz być? Tam jest jakiś ciężki, widzę. Kurczę. Nie trafiłem. Mam nadzieję, że nie zrzuci nam tego type. dziewięćdziesiąt pięć. Kurde. Kurczę, ale może być kiepsko.
Jest, że tutaj w gościa nie trafię. Jest gdzieś tutaj. Jeszcze go nie widzę. A jestem jego bardzo blisko i chyba najbliżej z całej drużyny. Świe- świetnie, że miałem zeza. To było świetne akurat. Bo jeszcze mnie nie widzą. Unieruchomiony. Kurczę. Ale boję się, że za chwilę ktoś mnie zdejmie. Fajnie chociaż, że mam jakieś małe wykrywanie. Ale ma, je mam. Mm-mm. Ale gdzieś blisko mnie muszą być. Jest dziewięć do dziewięciu, jest nas tyle samo. Tylko jedyne co... Szkoda, że tutaj tego type zniszczyli. Chyba powinienem stąd uciekać. A może i nie. Tylko teraz gdzie oni są? To jest problem. Poszukam działa. Może się uda. Jest dziesięć, zdjęli nam kogoś. Po mnie.
Może poobserwujemy graczy z drużyny, ale dobre była tamta miejscówka, widziałem prawie wszystkich. Ja na razie popatrzę, jak tam idzie moim graczom gra w to. Ale naprawdę ta, tamten ciężki mnie pocisnął. Zdjął mnie lekki? Ja myślałam, że ciężki. Wiecie co, ja na razie się z wami żegnam. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Cześć!